Witam Państwa bardzo serdecznie. Siewniki marki Unia, model POZNANIAK, klasyka gatunku, kolejne wcielenie, kolejna wersja. Kiedyś był POZNANIAK, potem był Rolmasz, Kutno, potem był Famarol i też POZNANIAK, tylko poprzedniej generacji. W tym przypadku skrzynia pięćset dziesięć litrów, trzy metry, znaczniki, ścieżki, podwójne redlice talerzowe i kółka dogniatająco-kopiujące. I oczywiście zagarniacz w wersji transportowej. Znaczniki hydraulicznie rozkładane, korbka do próby kręconej. Pamiętajcie, żeby tą próbę kręconą robić. Tabela wysiewu to jest mniej więcej. Ziarno jest różne, inaczej się osypuje, ma inną gęstość, ma inną wagę. Także róbcie tą próbę kręconą, wtedy będzie bardzo dokładny wysiew. Nowa pokrywa, sito zbiornika, uniwersalny aparat wysiewający, rynny do próby kręconej dzielone, pomost, żeby bezpiecznie można było przechodzić sobie, wiadomo, z woreczkiem ziarna. W tym przypadku mamy siewnik bez spulchniaczy, czyli przeznaczony do zestawu uprawowo-siewnego, a w tym przypadku możemy pracować solo ze spulchniaczami. Siewnik jest w to wyposażony. POZNANIAK w prawie każdym gospodarstwie, na każdym osiedlu, na każdej wsi na pewno. Zapraszamy, mamy od ręki, zapraszamy do kontaktu.